Siemano widzowie, dzisiaj gram w Fortnite'a i robię dzisiaj mini współpracę z innym kanałem i zapraszam na niego kanał. Nazywa się Filip_5000 i przywitaj się.
Siemano widzowie, oczywiście polecam wam subskrybować Karola, to mega fajny gościu. Nie. Siemano widzowie, na moim drugim kanale. Dzisiaj jest ze mną Karol, przywitaj się. Robimy oczywiście współpracę razem.
Elo, elo.
Dobra, więc Karol, dawaj, może lecimy oddzielnie.
Dobra.
Ja lecę sobie gdzieś indziej. Sobie polecę to. Więc tak, widzowie, no. Ja mam nie dużo dla was do powiedzenia, ale subskrybujcie mnie. I piszcie komentarze, czy wam się podoba takie współpraca. Jeszcze może spróbuję zrobić jakimś innym. Dobra. Dobra, Karol. No co, czemu mnie tak tnie?
Nie wiem, bo cię tną nożyczki.
<laughs> No.
<laughs> Jeszcze ten chłop cię zabije.
Dobra, mam. No, co się stało w oknie?
<laughs>
No, to dla mnie przybył takie mosteczko. Idź, Karol, bardzo cię proszę, po moją kartę. Jak ty, Karol, to zrobiłeś?
Normalnie. Nie znasz sekreta? A.
A również polecam się na Karol to ja, sobie kanał.
Nie czekaj. A widzowie, jeszcze napiszcie w komentarzach, może pod jakimś na przykład shortsem, czy mam nagrywać filmy z Valoranta. Bo może będziecie chcieli. Bo też mam Valoranta do dyspozycji.
Widzowie, a wy piszcie.
Widzowie, dawajcie, piszcie, czy ja tak, Filip, czy wam się podoba Brawl Stars, to fajnie by było o nim pokręcić filmy. Karol, a ty byś chciał ze mną Brawl Starsa?
Kiedyś możemy.
No to kiedyś byśmy zrobili, a i sam bym może jutro zrobił w niedzielkę, tak.
Uuu.
U, jaki Filip.
U, ale Filip.
Dobra, idź po moją kartę.
Ja mam to.
Tak, Karol. Trochę mocne, Karol, co? O, Filip.
<clears throat> 1 HP mi zabrakło. Tu każdy chodzi.
Karol, ty jesteś w tym Fortnite
Przerywacie mocarnie. Przerywacie mocarnie.
też niezniszczalny.
<laughs> Ciebie tak przerywa.
Ty myślisz, że mnie nie, a mnie mocniej.
<laughs>
Aż ja latam.
Jak ty latasz?
Odwróć mnie tutaj.
Co?
Dobra, snajp dla tego banana. Nana, banana. Nana, banana. Dobra, więc widzowie tak. Jutro będzie, może będzie jutro właśnie film z Brawl Starsa.
Lecz nie wiem, ile się wyrobię ze spaniem oczywiście. No muszę trochę się wyspać. Więc tak, więc może to będzie.
Oj, czemu?
Karol, ja teraz na sekundę zastopowałam, a ty teraz nagrywasz?
Co?
Ty teraz nagrywasz?
No.
Dobra, więc... A! Przepraszam widzowie, po prostu mi wszystko się zacina. Więc ja zginę. Jakby coś, to co się nagrało, no to wszystko będzie zamazane. To wszystko całe co się... Gdy mi spadła komórka, to wszystko to ja zamarzę. Kredeczką.
Kredeczką.
Przepraszam, widzowie.
Zamarzę kredeczką.
No, ale... No przepraszam. Więc ten, wszystko to, co pamiętajcie, jest nagrane, to ja wszystko to wytnę. Czyściutko, czyściuteńko. Więc nie będziecie widzieć po prostu mojego pokoju. Tam dalej. No, głupie pudełko. Dobra. Wytnij to, montażysto.
Nie masz montażysty.
Mam. Moją mamę. Montażystkę tak dokładnie. Dobra, już ustawiłem idealnie. Tak dzisiaj będzie fajnie. Kto cię spami?
Nie wiem, ale ktoś na pewno nienormalny. A to one! Czekaj.
Karol sobie przyciszy chwilę. Więc tak, ten tutaj będzie się nazywała, ten cały film będzie się nazywał Współpraca w Fortnite z innym youtuberem. Z innym po prostu kanałem.
Nie.
A jak?
Współpraca Fortnite z kanałem ten, na przykład tam. No.
No.
Dobra, typa mam, typa, typ, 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 typ. Mega słaby powinien być.
A to ty żyjesz?
Nie. Co?
To ty żyjesz?
Tak. <laughs> Pierwszy raz. O typ, ja chcę go, zostaw mi go, zostaw mi go. Karol, miałeś mi to zostawić.
<laughs> Za późno. Nie miałem. Ale ty wszystko zżerasz mi.
Co?
Ty tak mi wszystko zżerasz.
Ja nie jestem taki głodny dziś. Mam naboi do karabinu szturmowego, strzelca wybojowego, 6, 7 naboi.
Brawo.
Karol, wyciszę się na chwilę, dobra?
No ja też. Dobra. Ja już jestem, ale jeszcze Filipa 5000 jeszcze nie ma. Ale chodzi. I żyje. Ojej. Idziemy na typu Filipus. A! Nie! No niestety. Dobra.
Dobra, Karol, siema.
No co? Tyle. Więc co?
Karol, a wiesz o tym, że ja miałem jedną z tych moich broni legendarną mityczną?
Mhm. Dobra widzowie.
Witamy do lobby czy zagrać?
Dobra widzowie, na ten odcinek to chyba wszystko. Dzisiaj zrobiliśmy tylko jedną rundę, bo dalej mi się szczerze już nie chce dzisiaj. Więc nara widzowie. Nara.